Ta futsalówka przez środek zawodników Clearexu. Elster, fantastyczna piłka! Szczepaniak jest w polu karnym, Szczepaniak! Zerwana pajęczyna teraz przez kapitana F C Reiter. No i jak to się mówi, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i ta maksyma została potwierdzona w najlepszy możliwy sposób w tym spotkaniu.
Varela. Uderza i trafia! cztery do dwóch dla Piasta. Chyba nieco zasłonięty był w tej sytuacji Łukasz Błaszczyk. Nie mógł zapobiec tej katastrofie. Futsalówka po tym płaskim uderzeniu Varelu i po jego rękach wpada do siatki.
Kolejny raz Legia, ale teraz pakował piłkę do bramki Andre Luiz o cztery do dwóch. Ale nam się otworzyło to spotkanie, ale nam się otworzyła Legia, ale nam się otworzył Bemet. W samo okienko bramki Patryka Labudy uderzył teraz Andre Luiz, nie dając żadnych szans na interwencję. Zobaczmy to jeszcze raz. Andre Luiz, samo okno.
Do lewej strony, dobrze teraz Webiti, bramka na jeden do zera. Świetna teraz akcja kombinacyjna w wykonaniu drużyny gości. Eurobus Przemyśl obejmuje prowadzenie już po czterech minutach spotkania. Zaczęło się wszystko od uderzenia, właśnie podania Webita, jednak to, co zrobił Cristian Neme, to zagranie podeszwą.
Aleksandr Kolesnikow z linii bocznej. Jakub Kąkol i gol! Jakub Kąkol, jego firmowe zagranie, kapitalne uderzenie i wynik spotkania jest otwarty w dwudziestej drugiej minucie. Ćwiczone zagranie, e, noga pięknie ułożona.